A jest na przykład disco polo type beat?
Nowa szkolna troluje na Zoomie od Brownlee, zobacz mulciak, nie zawiedziesz się X.
BTW, chłop ma na awatarze Lin i człowieku produkuje beat, disco polo type beat.
Say so.
Mariola z budowlanki padła mi w oko, zabiorę ją polonezem, wyrucham ją w oko i nie wiem, czemu ja cię kocham bardzo, a na sianie zrobimy siano! I tarło, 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 haha! Tarło, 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 aha! Tarło, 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 haha! Tarło, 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 tarło. Twoja babka mnie nie lubi, ale już polubi. <laughs> Dobra, nie mogę, kurwa. Zwariowałem, kurwa, zwariowałem. Kwapik, dziękuję za 24 miesiące. Koniec tego, widzowie.